Cześć, tu George. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj znowu odcinek z Mobile Legends Adventure. Jak widzicie, mamy dwa tysiące pięćset diamentów. No tak jak mówiłem, każą nam tu iść losować. Pamiętajcie, jeśli na, bo tu trzeba rysować. Jeśli narysujecie i będzie żółta animacja, to znaczy, że jest postać pięciogwiazdkowa. A jeśli nie będzie animacji, to znaczy, że nie ma żadnej pięciogwiazdkowej. No i zobaczmy, będzie czy nie będzie. Zgaduję, że będzie. Będzie. Jest żółta animacja, czyli będzie. Tak znowu ta pani, pani. Och. Wejże nam, daj tego pięciogwiazdkowego. No i co? Jaki to będzie pięciogwiazdkowy? Ciekawy jestem. Dopiero ta linijka jedzie. Dobra. Jest parę kresek, jest żółta animacja, brawo. No dajcie tego pięciogwiazdkowego wreszcie, ile można. No i kto to? Nie mówcie. Nathan? O to ci dopiero. Jeszcze nie miałem Natana. Wydaje mi się, że to Nathan jest. To jest Digi? O matko. Tylko nie Digi. Myślałem, że to jest Nathan, ale teraz sobie przypomniałem, że to jest Digi. O ja. No dobra, weź już Digi. Ach, mówię, Digi. A, dobra. Fuzję czy jakiś nam piszą, że mamy Eudora na cztery gwiazdki. Właśnie, jak o tym mowa, to już pójdźmy od razu przenieść poziomy. Co tu nam każą? Dismantle? Ciekawe. Jakieś punkty. O, te ognie tu są. Dobra. Nie no, mieliśmy transferować level. O, dobra. I kogo teraz? Chyba to Rafaelle. Na Digiego.
Dobra. Co tam z tym Digim naszym? Jak widzicie, Zilonga już trochę ulepszyłem. Hmm, Digiego też trochę ulepszymy, chociaż na ten jedenasty. Z Zilongiem zbyt chyba poszalałem. <laughs> No ale przynajmniej będzie mocny. Dobra, tu mieliśmy Aldusa, teraz mamy Jawheada. Też sto diamentów. Wow. I Rafaela. A po co Rafaela? No dobra, może potem ekwipunek. A u Digiego będziemy mieć sto diamentów, tak? Dobra. No, gdzie ja klikam? Dobra, a więc klikamy start i poziom dwa. Pauza dwa. Digiego damy do tyłu, żeby mu się tu nic nie stało. Dobra. A więc zaczynamy bitwę. No, zaczynamy bitwę. Co to za hałasy? Dobra, zaczynamy. Ale ten Zilong, jedno machnięcie i już yy, nie ma postaci. No chyba szybko nam dzisiaj będzie szło tymi poziomami. Mhm. Szumy jakieś. Co się temu komputerowi dzieje? Ciągle szumy jakieś wydaje. Dobra, nieważne. Historia, ciągle jakaś historia. Eventy. Nowy event. Nie no, nie nowy. Eee, co to? Dobra, idziemy do kolejnego poziomu. Co ten Digi robi? No tak, będzie animacja, na szczęście krótka. Bo jakąś osłonę daje, tak się spodziewam. Bo nie grałem jeszcze Digim. Mam, miałem go już nieraz, ale nim jeszcze nie grałem. Bo jakoś miałem lepsze postacie. Dobra, nieważne. Ile tego gadania, matko. Coś tu chyba mamy. Questy. Dobra, tu są skrzynki. Dobra. Jakieś monety. O, dużo buteleczek, bardzo dobrze, bo buteleczkami się ulepsza postaci, tylko chyba buteleczek mam dużo. No właśnie, a nie mam. To złoto przecież dostaliśmy. A, to teraz to już możemy Digiego ulepszyć. Dobra. Ulepszamy Digiego na poziom dwudziesty pierwszy, myślę, wystarczy. I bierzemy się za Zilonga.
Eega. No dobra. Nie za dużo go ulepszyliśmy, ale może być i to. A więc przejdźmy do bitwy. No na, ten Zilong jest strasznie mocny. Pewnie dlatego, że ma level trzydziesty pierwszy i wszystkich rozwala na jednego hita. Ale to szybko będzie nam szło przynajmniej. Matko, co to za wielki Balmond jakiś. Laila, Eudora czy jakaś Alice? Znowu ten wielgor Balmond. No, czy to on musi być taki wielki? Aha, pewnie dlatego z nami rozmawiał, że będzie boss Balmond teraz. Który stanie się jeszcze większy, jak go pokonamy. Aha. Rozumiem. A, niezłe. Zilong raz już go nie ma. I znowu. I cię nie ma, Balmondzie. No tak, miałem rację, ten Ziggy daje tarczę. Hmm. Na razie to się niezbyt przydaje, ale później może się to przydać. Dobra. Znowu ten Balmond tym razem się wkurza, że przegrał. Najwidoczniej jeszcze nigdy nie przegrał z nikim. No cóż, nieważne. Idziemy dalej. Na feature unlocked. Co to? Labirynt. A to co dopiero? To jakieś pola musimy klikać. Aha, dobra, mamy to. Musimy pokonać tego przeciwnika tu. To jest chyba Lancelot, to jest Clint, a Clint, a to kto to jest? X-Borg, tak, chyba X-Borg. Dobra, weźmiemy tego X-Borga. Idziemy za tą Eudorę. Będziemy mieć wszystkich pięciogwiazdkowych wtedy. W sumie nie, bo będziemy mieć tego. Tigreala. Mhm. Dobra. No i tak strasznie łatwo poszło przez tego Zilonga. Dobra, diamenty! sześćdziesiąt diamentów. E, no nieźle. Drugie piętro. Co my tu mamy? Dobra, dobra, dobra. Mieczyk jakiś? No dobra, niech będzie ten miecz. Bo tu mam jakieś bomby. Co one robią? Dla przeciwników. E, no dużo te bomby zadają. Też te bomby są nam y, w ogóle niepotrzebne, bo mamy wszystkich, prawie wszystkich pięciogwiazdkowych, no ale niech będzie, że nam są potrzebne. Co ten X-Borg tu robi? Coś kręci jakimś ogniem? Dobra. O, bombę dostaliśmy na kolejnego przeciwnika. Szkoda, że tylko jedną, nie dwie. No ale i tak sobie damy radę na, na pewno. Nie ma opcji, żebyśmy nie dali rady.
Dobra. Dobra, co my tu mamy? Pusto jakiegoś. Eee. O Boże, co to jest? To jest na przeciwnika? Mrozi. Aha, czyli jak go zamrozimy, to wtedy możemy iść dalej i nie musimy z nim walczyć. Chwilowo. Dobra, no i na koniec walka z bossem. Chociaż ten boss to tak naprawdę to żaden boss, <laughs> ale niech będzie. E no, coś ten boss robi tej mojej Laili jednak. Xborg, co tym ultem robi? Jakąś osłonę sobie dał tylko? A Alucard tu Lailę pokonał? Ale to i tak mu nic nie dało. No, bo i tak wszyscy inni przeżyli, więc... Digi przecież jest najlepszym healerem, czyli leczącym. Hm? No w sumie. On leczy kimś w ogóle? No dobra. Mamy jakiś sklep? O, za te punkty będziemy mogli kupić jakąś postać. To jest Freya, Estes, Leslie, Zilong, Helcurt, Odette, Gord, Angela, Akai, Moskov, Minsitthar, Hylos. O, Digi! Digi, nasz Digi tu jest. E, to fajnie. I Zilong też tu jest. No to świetnie, to Zilonga myślę, że weźmiemy. Irithel i y, Vexana, tak się to nazywa. I tu są za jakieś punkty kawałki. Dobra. Łasce tylko odbierzemy. Dobra, to jakieś pięć kawałków. O, cztery tysiące tych punktów. To jeszcze tylko dwa tysiące nam brakuje i będziemy mogli mieć, yy, wymienić postać. Sobie tylko otworzymy monety, polepszamy i na tym odcinek zakończymy. Dobra, monety. Zilongu, ulepszamy cię teraz na czterdziesty pierwszy poziom. I jest. Trzecia zdolność. Na sześćdziesiątym pierwszym poziomie będzie czwarta ostatnia. Teraz Digi, jedziemy. No to sobie pojechaliśmy. Dobra, dziesięć poziomów. A więc na tym skończymy. Pamiętajcie, pięćset łapek w górę w sumie pod moimi filmami i będzie trzecia gra już na moim kanale. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku tam na dole. Subskrybuj, pa pa!